A dzień dobry.
Cześć!
Cześć.
W ten gorący, upalny właściwie dzień witamy Was z Jarocina, stolicy polskiego rocka.
Tak jest, jesteśmy w najbardziej rockowym mieście w Polsce. Przejdziemy się kawałek po mieście i zobaczymy ślady, ślady słynnego festiwalu w Jarocinie, poznamy historię polskiego rocka, a przy okazji trochę też historii samego miasta.
I dowiemy się, co robi za nami pomnik Glana, jedyny w Polsce pomnik Glana.
Czy warto przyjechać do Jarocina? To się dzisiaj okaże.
W każdym polskim mieście mamy pomnik żołnierza, pomnik papieża, a w Jarocinie mamy pomnik Glana.
Oczywiście, że tak, no bo co mogło być w Jarocinie, jeśli nie Glan? Glan, czyli symbol rocka, symbol punka, kiedyś przedmiot upragniony przez wszystkich fanów ciężkiej muzyki. No dzisiaj tak naprawdę jest symbol tamtych czasów, symbol festiwalu w Jarocinie. Stoi tutaj na honorowym miejscu przy głównej trasie w tym mieście. No i tak naprawdę jest chyba jednym z najbardziej popularnych pomników w Wielkopolsce. No każdy powinien mieć zdjęcie z Glanem.
O ile mi wiadomo, to jest jedyny pomnik Glana w Polsce.
Ja myślę, że to jest jedyny pomnik na, na świecie w ogóle.
Jeżeli znacie jakieś inne pomniki Glana, koniecznie dajcie nam znać w komentarzu. Spichlerz Rocka w Jarocinie to miejsce, w którym nie tylko z każdego kąta rozbrzmiewa muzyka rockowa, ale to jest miejsce, w którym jest historia festiwalu w Jarocinie i historia polskiego rocka. Sebastian, powiedz, jak wam udało się stworzyć to miejsce i co tutaj, co tutaj zrobiliście?
Jarocin to jest niewielkie miasto. Tak naprawdę jedynym wyróżnikiem, który powoduje, że jest znane w całej Polsce, to jest festiwal. I stąd pomysł, żeby opowiedzieć najpierw historię festiwalu. Pomysł ten nam się rozrósł i postanowiliśmy opowiedzieć historię ponad sześćdziesięciu lat polskiej muzyki rockowej.
Czyli to jest nie tylko festiwal, ale i muzyka rockowa.
No tak, bo ta muzyka to jest ważny czynnik, który zmieniał rzeczywistość, był ważnym elementem, który stworzył młodych, tworzył młodych ludzi, dawał im to poczucie wspólnoty. I no to jest motyw przewodni w tym miejscu.
Taka kabina do słuchania muzyki.
Mówimy festiwal w Jarocinie, ale tak prawidłowa nazwa to są Wielkopolskie Rytmy Młodych.
Tak, bardzo łatwo jest rozróżnić, rozróżnić, czy festiwalowicz był z Jarocina, czy spoza Jarocina. Bo ten, który mieszkał tutaj, zawsze o festiwalu mówił rytmy. To była taka nazwa bardzo charakterystyczna. Jak ktoś przyjeżdżał z zewnątrz, to mówił festiwal.
W przyszłym roku pięćdziesięciolecie rytmów. Co będzie się działo?
Tak, rok dwa tysiące dwudziesty będzie ogłoszony przez gminę jako rok Wielkopolskich Rytmów Młodych. Chcemy zorganizować szereg przedsięwzięć takich muzycznych, ale też troszkę opowiadających o historii, żeby przypomnieć mieszkańcom, że te Wielkopolskie Rytmy Młodych to jest ten najważniejszy czynnik, który spowodował, że festiwal w Jarocinie zafunkcjonował. Nie byłoby festiwalu bez rytmów.
Idziemy sobie przez kładkę i to jest bardzo ważna kładka dla historii festiwalu w Jarocinie, prawda? Ale dlaczego?
Tak, to jest jeden z pierwszych eksponatów, który się pojawił tutaj. I to jest oryginalny fragment kładki, przez którą młodzi ludzie w latach osiemdziesiątych z dworca kolejowego dostawali się na teren miasta i potem na festiwal.
Czyli jak, trzeba, jak ktoś chciał dojść na festiwal, musiał przejść przez tą kładkę.
Tak, w latach osiemdziesiątych przez tę kładkę szły dziesiątki tysięcy osób, które szły na festiwal.
A ta tablica?
To jest tablica z dworca kolejowego. Ona zagrała jedną z ważnych ról w filmie Fala Piotra Łazarkiewicza. Ostatnia, ostatnie ujęcie przedstawia młodych ludzi, którzy wsiadają do pociągu. Pociąg rusza, kamera najeżdża na tablicę i to jest właśnie ta tablica.
To jest ta tablica.
Tak.
Kawał historii.